Hej, najpierw takie małe wyjaśnienie. Miałyśmy audio problemy, robimy to jeszcze raz. Jeszcze raz. Takie déjà vu. Odezwiesz się, czy... No, jak poprzedni razem próbowaliśmy nagrać, też się odzywa. Zresztą ona się chyba na mnie obraziła. Obraziłaś się, nie? Dobra, kiwnęła głową. O kurde, kurde, teraz będzie się wyżywać! Nie, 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 nie. Przemoc nie jest rozwiązaniem. No!
W tej grze jest.
A no, dokładnie. Czytaj, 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 tylko się rozładuj.
Lumy za elektrony, bierzcie póki gorące!
Dobra, więcej nie ma. O, wywałżywacz! Rayman! Rayman, puszczaj!
Nie ma żadnego scenariusza.
E, według scenariusza jesteśmy kimsami. Dobra.
To, to są takie robale ogromne, które nazywają się Moskito, mają tak chyba na imię.
Nie wiem, ja na nie mówię moskity.
Tak Kleiczek powiedział.
No.
Ja ale nie wiem, czy, Klej, czy Kleiczek miał sto procent pewność, nie wiem.
Właśnie chyba nie. Się zastanawiam. Dobra.
On go jeszcze nazwał Bzd.
Blitz chyba.
A nie wiem.
Dobra, wale, ja nie grałam w jedynkę.
Jakoś tak.
Ty, wyłą- może wyłączymy na chwilkę, zobaczymy jak idzie.
Chyba nie.
Znaczy nie, nagrywanie i zobaczymy, czy jak się nagrało. No bo ja nie chcę tego nagrywać po raz trzeci.
Okej! Jest za cicho.
Dobra, no to zgłaśniam. Słyszysz coś?
Tak se. Żeby nie było audio problemów.
No już. Teraz.
Oto i playback.
Jakby co, będziemy mieć głośno.
No. Czekaj, patrzcie ludzie, czekaj. No ustaw się. Oto i playback.
Weź mnie nie dołuj.
Te lumy uciekają, wiesz?
Co?
Lumy nam uciekły.
Pięknie, pięknie, no wszystko już ucieka.
Masz coś do mnie?
Nie, nie, nie. Do lumów. Ta muzyczka. Ale śpiewają ładnie. Szybko, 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 czerwień! O, pięknie. A ten gostek jest z jedynki. Trzeba...
O, słuchajcie!
Co to było? E.
Teraz słuchajcie.
A, wybacz.
One się tak drą.
Tak.
Oni, znaczy się. Ale już mam wątpliwości, bo krzyczą jak dziewczynki.
No bo... Tak zawsze. Ja go wciągnę!
Nie, he, he.
Nie, zawsze Rayman nie musi przewyższyć.
Cieszę się, że nie w realu.
Co do Reala? My dzisiaj idziemy do Reala czy do Carrefoura?
No reala.
Jakiego Reala? Ja do Carrefoura miałam. Znaczy, do, ja, ja umiem dojechać do Carrefoura, ale do Reala to może się uda, ale wiesz, jestem za Carrefourem, bo ja umiem dojechać do...
A no to to okej, matko. Powiadą pijatkę i maskueradę.
E, no okej, ale ja mogę iść do Reala, ale jak się wyglebiemy i skończymy z poharatanymi kolanami.
Ale nie wiem, czy one wiedzą, one chyba myślą, że idziemy do reala.
No to czemu nie powiedziałaś, że jedziemy do...
Myślałam, że idziemy do reala! Słuchaj, nie mówmy tego na wizji, bo kogo to, bo kogo to interesuje w ogóle?
Hmm? Mnie!
Dobra, a kogo z widzów?
Eee...
Kogo z widzów łapka w górę?
Bardzo śmieszne, niech teraz teraz je złapkuję. Jeszcze w dół będą.
Czekaj. Nie no, żartuję.
Oczywiście, że żartuję. Ona ma bardzo takie poczucie humoru bardzo.
Ej, no kurde, ja to mówiłam bez ironii.
Oby.
A, zobrażała mnie.
Nie lubię mojej starszej siostry. Moja siostra to wielka niebieska żaba, bo, bo sojki.
A ja dzisiaj jestem ubrana na niebiesko, więc idealnie.
Ja na zielono i co? I strata stanu.
Nie, ty masz jeans.
Stanu.
No! O, teraz będzie. A nie, dobra. No niestety musimy to powtarzać i poszło idealnie, mimo że...
Ja tutaj, ja to zatrzymam sobie w ustach, wiesz czemu.
Tak. To ja w tym czasie wszystko pozbieram. O, jest jeszcze muzyczka z... Przepraszam.
Dlatego, ponieważ możecie sobie darować takie strzelanie, ponieważ na, na, na tego pierwszego bossa trzeba po prostu wsysać bombę i w niego strzelać.
Ale fajnie wygląda.
I trafiać. Nasz pierwszy boss, cieszysz się?
Cip, cip, ale ptaszek, ale mają śmieszne dzioby.
Głupie dzioby.
A głupie, masz rację, a to byś myślał, ale mają głupie dzioby, jakby globox nie miał. Dobra. Ja lubię ptaki, nie takie.
No.
Nie takie duże.
Ej, nasz pierwszy boss, cieszysz się?
Bardzo, bo potem będzie dużo, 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 dużo lumu.
No. <gasps> Myślałam, że powiesz dużo, dużo, dużo bossów.
E, tam. Dużo, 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 dużo lumów!
Lubimy to.
Tak, ja lubię, kiedy oni ubierają, jest tyle lumów. A miałam takim szpanować tą sztuczką, pamiętasz? Bo ja po prostu lubię to robić. O, jaki Rayman fajny. Globox.
Co nie? Stoję na ręce.
Hej. O, super, będę nie ogarniać.
Mam więcej lumów.
Wiem.
I chyba mamy imprezę.
Jaka chudziutka jestem.
Tak, mamy imprezę. O ile ogarniam, to mamy trzysta pięćdziesiąt sześć.
Matko matematyczka.
Wtedy miałyśmy trzysta pięćdziesiąt dziewięć.
Ja nie wiem, ja się nie zakładam.
Ale wtedy miałyśmy trzysta pięćdziesiąt dziewięć, to nie fair.
E, tam, i tak jest medal z kartofla, więc co chcesz? Co do kartofla, jestem głodna, ty nie? Kiedy ten obiad?
E, nie. Nie wiem, o drugiej.
On...
Widzisz?
Dobra, będę głodować. I ten znowu go leje po...
trzysta pięćdziesiąt sześć. W tyłek cię walę.
Dobra. No wiem! Jakbym ja coś zrobiła. Haha. Yippee!
Chodź, to muszę cię walnąć.
Aha! Hej ho, moskito, dobra, następny świat, bo tutaj widzicie. Jupi! Wszystko, wszystko.
P C nas podgląda!
Jeszcze jest jeden elektron do uzupełnienia.
Mama nas podgląda.
Dobra.
Wiecie co?
Gdzie?
Zwykle jak się przejdzie ostatni poziom w świecie, no to wtedy cofa nas do tej mapy i pojawia się ten świat. Pustynia dijiridów.
Cofa? A, możliwe, masz rację. I jeszcze raz to. I znowu medal. I wszystko. Jesteśmy idealni, nie?
trzysta pięćdziesiąt dziewięć. Aha, to jednak nie w Moskwie, tylko tutaj, to przepraszam.
Ty jesteś... Ale mówi, mówimy wystarczająco głośno, mam nadzieję, no bo nie chce mi się... Ja, ja nie lubię tego świata.
Aha, to twój znienawidzony?
O, sorry, żab. Skończ z tymi wygłupami.
Babcia.
Nie daj się spanikować, skorzystaj z serduszek.
Podziel się miłością, dodatkowe serduszka trafiają do twoich przyjaciół. Ten tekst mnie naprawdę rozwalaj!
Nikt nie potrzebuje miłości, dodatkowe serduszka dają dodatkowe lumy.
Nie daj się zmiażdżyć! Nie, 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 nie! Pomyliło mi się.
To ja jestem od pomyłek. Nawet serduszko cię nie uratuje.
Próżny trud.
Zachlumy więcej lumów.
Znowu ta aborygenia. A tak jest zawsze, jak jedna nie zdąży.
Uważaj! Ty! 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 Ty!
Ty dziadu, ty wiem.
Ty żabo, ty!
O ty.
A nie.
Tak mogę się tak nazwać.
A chwilkę, czekajcie, muszę przerwać, żeby coś ustalić.
E, chodzi o to, że zdobyliśmy nową moc i zapomniałyśmy, że nie...
Okej. Ups, użyłam.
Dobra, żal, wszyscy wiedzą, że...
Okej, pokażmy, proszę. Oto i nowa moc, czyli helikopter. Pamiętacie, jak mówiłam, że... Kurde, że mi się pomyliło, że nie mamy helikoptera. O, słuchajcie tego.
Co, chodź tu. Tu chodź, pokaż.
Że...
Uważaj! Się nie da. No to tak wydaje dźwięki.
No, no to pamiętacie, że ja... Że ja mówiłam, że kurde, że mi się pomyliło, kiedy chciałam użyć helikoptera, że w, in... w, w dwójce to jest, w trójce jest, ale tutaj nie ma. No to już jest. I wyjaśnij to, co mi chciałaś ustalić w pokręconej dżungli. Pamiętasz, że zrobiłaś cięcie.
Tak, pamiętam, bo ja myślałam, że mi się pad zepsuł, tak naprawdę nie miałam jeszcze tej mocy i to mnie tak bardzo rozśmieszyło, że ja taka ciapa jestem.
Znowu dźwięki. Gram na gitarce. A raczej na jakimś dziwnym ukulele.
I te Angry Birdsy. Nie grałam, ale mi się kojarzy.
A poważnie. A właściwie to ludzie, czy ja coś złego zrobiłam, że już nikt mnie nie ogląda, nikt mi nie daje nowych komentarzy?
Ja ci daję, ale ja dla wszystkich jestem miła.
No dobra, wiem. Ale wiesz, czy jesteś moją siostrą, to ze względu na znajomych.
Nie tylko. Nie, nie rozw- pamiętam, że były rozwalające momenty, jak cię na przykład...
A zresztą nie kieruję się do ciebie, tylko do naszych widzów, którzy nas oglądają teraz.
Dobra, jak będą chcieli, to obejrzą. Dla mnie trudno.
Bo mi się przykro robi.
Ja nie wiem, co będzie po Raymanie, już nikt chyba nie będzie oglądał po Raymanie, bo ja nie mam pomysłów na ciekawe gry. Szkoda.
On mi się już, on mi się tak przykro robi. Że, że mnie nikt nie ogląda.
Kto by przykro, kurde no. Jeszcze będzie dobrze, myślę, że mnie kiedyś... Kiedyś też tak miałam, że mnie nikt nie chciał oglądać. Na szczęście miałam dużo szczęścia i dużo otwartości takiej u mnie. A tak, między innymi, że umieścił mnie w polecanych i bardzo dziękuję za wszystko.
Tak, dzięki kolejczkowi. Ale mnie chodziło o to, że dałaś komentarze na kanale dzięki.
Tak, tak, bo ja nie mogłam znaleźć kompletnie lumów w żelazowych górach. Myślę, gdzie są. No to weszłam sobie na jego gameplaya i sobie obejrzałam. Podziękowałam w komentarzu, a ten wszedł i obejrzał.
Ała!
I za to jestem bardzo wdzięczna. Taka otwartość naprawdę wiele daje.
Chociaż nie wiem, może niektórzy mnie znaleźli z innych powodów także.
Może wystukali sobie Rayman.
Rayman M, bo mało osób z Raymana M, to też pomaga. O, teraz ta, ta nimfa.
O, ona nam dała tą moc.
I ona jest obmacywana po nogach. Zobaczycie niedługo.
Brzoza bez skojarzenia. Bez skojarzeń.
No jakich bez skojarzeń? Zostaw te lumy, mamy imprezkę i tak.
A serio?
Znaczy wiesz, już miałyśmy. No nie, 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 no! Ja zawsze mówię, to jest, ja tego gościa nazywam gościu, co mi ręki nie podał. No bo nie podał. Chodź tutaj, balonie.
Przecież idzie.
Dobra, lecimy, lecimy! Prosimy o czas.
Dobi. Dobi.
No właśnie, ja jestem taka do dobijania. Nie, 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 ja ją, ja ją rozwalam. No patrzcie, obmacywana po nogach przez Raymana, to jest ręka Raymana.
Ją? Nieprawda, Globox to ma cztery palce.
Co nie? A Rayman to nie? No nie w ogóle.
No dobra, nieważne, ale...
Matematyczka. I latamy.
Kurde, no. No nie.
Teraz nasze rączki służą nie tylko do obmacywania.
Ale kurde też mam. Słuchaj, ty też masz cztery palce i ta ręka była większa.
Nie, to była ręka Raymana, bo taka okrągła, moja jest taka długa i płaściutka.
Zamknij.
Rayman, co ty robisz w wolnym czasie?
To ja zmieniam postać za karę. Nie chcę być takim obmacywaczem.
Nie!
Twoja wina.
To weź się na mnie nie obrażaj, wiecie, ja tylko żartuję.
Wiem, ale nie lubię takich żartów.
Ty nic nie lubisz, mnie w ogóle nie lubisz. Nikt mnie nie lubi.
Nie lubię twojego żartu.
No wiem, jak beznadziejne żarty mówię w ogóle, a nie wiem, co ja jestem za gamerką.
A ja po prostu nie lubię tych sko- takich skojarzeń.
Tak wiem. Ale serio, to jej wina. Tatuaże sobie robi.
Lubię to. W następnym odcinku zmieniam postać.
Chyba żartujesz, kim ty będziesz?
Małakiem.
Małakiem!
No to drugim Globoxem.
O nie, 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 nie. Jest jeden globox, czerwony czy niebieski.
No to czerwonym.
No, no, no. Coś się wymyśli.
Nie chcę być rozmacywaczem.
Ja nie mogę, weź ją ode mnie! To jest...
Dobra.
Wow, ona wych... Mam dokończyć niby to sama? Okej. Okay. Um, Luna postanowiła się wyłączyć, ale zaraz wróci. Jestem pewna. Mm, dobra. <clears throat> Co powiedzieć? Jest imprezka. Znaczy ja nie umiem liczyć, ale pewnie jest. trzysta pięćdziesiąt dziewięć albo osiem, nie pamiętam ile miałam lumów. Zobaczmy czy tego. Czy jest jakieś, we mnie jakiś choć jeden procent ścisłowca. O, jest! trzysta pięćdziesiąt osiem! No, też czasem umiem liczyć. Na szczęście jakieś łatwe liczby.
Fajnie stepuje. Dobra, fajnie, bioderkami kręci. Mm. O, jakie słodkie. Ła! Ratujcie! Psycho, psycho coś tam. Dobra, w następnym odcinku, następny odcinek. Zaskoczeni? <clears throat> A już wiem, co będzie w następnym odcinku chyba. Może. Dobra, chcesz się pożegnać, czy co? Eee, bez takich! Ja tak nie chcę. Ja tak nie chcę.